Już wkrótce mieszkańcy gminy Klucze nie będą musieli wychodzić z domu, by złożyć pismo lub formularz w urzędzie gminy. Od lipca na dobre ruszy projekt Elektroniczny Urząd Gminy Klucze. Już teraz jednak działa tam elektroniczny obieg dokumentów. Tamtejszy samorząd właśnie kończy realizację projektu, na który gminie udało się zdobyć milion złotych dotacji z funduszy europejskich. Podczas konferencji prasowej twórcy systemu chwalili jego zalety.
Zauważamy, że usprawnia e-urząd, usprawnia niesamowicie pracę urzędu.
Jak mówi wójt, nowa platforma to fantastyczna rzecz.
Nie muszę dokumentu fizycznie, mówimy o papierowych dokumentach, odnosić do sekretariatu, czy ktoś ode mnie odbierać, rozsyłać, zastanawiać się gdzie, co, jak. Tylko ja to dekretuję od razu, bezpośrednio. Urzędnik zaraz po moim kliknięciu, czyli po zatwierdzeniu przeze mnie danego dokumentu do realizacji, on już ma to u siebie, tak że tak powiem, na monitorze.
Do tej pory mieszkańcy gminy, jak wszyscy Polacy, mogli korzystać z ePUAP-u. Platforma Elektroniczny Urząd jest jego uzupełnieniem i jednocześnie ułatwieniem.
ePUAP jest na całą Polskę. Dzięki niemu można składać dokumenty do urzędów bez podpisu elektronicznego. Poszczególne gminy mają swoje formularze w ePUAP-ie. Wybierając formularz, można go wysłać, korzystając z swojego profilu zaufanego, na skrzynkę urzędu i stamtąd automatycznie system, który teraz mamy, pobiera to na dziennik podawczy urzędu. Platforma, którą my udostępniamy, jest tylko dla mieszkańców gminy Klucze.
Mieszkańcy będą więc mogli przy jej pomocy składać e-dokumenty, jednak zakres spraw, które w ten sposób będą mogli załatwić, będzie większy. To już w lipcu. Na razie dokumenty trzeba składać osobiście, ale dzięki nowemu systemowi wizyta w urzędzie może się skończyć tuż przy wejściu, w biurze podawczym. Wystarczy złożyć dokument i gotowe. Urzędniczka od razu go skanuje i już w formie elektronicznej przesyła do sekretariatu. Stamtąd trafia on do odpowiedzialnego za daną sprawę kierownika, a ten nadaje termin realizacji i nadaje bieg. Wójt nie musi już pytać, jaki dana sprawa ma przebieg, bo jest w stanie zza swojego biurka prześledzić los każdego dokumentu. Nie trzeba więc za każdym razem wzywać odpowiedzialnej za daną sprawę osoby.
Ja po prostu wiem, co się z tym dzieje, wołam wtedy, kiedy widzę, że jakieś zagrożenie jest, czy po prostu mam jakieś wątpliwości.
A w wykryciu nieprawidłowości też pomocny jest system. Jest on w stanie wychwycić przekraczalność terminów obowiązujących zgodnie ze wszystkimi przepisami. Wkrótce także mieszkańcy będą mogli śledzić bieg swojej sprawy.
W kolejnym etapie wdrażania elektronicznego Urzędu Klucze klient Urzędu Gminy będzie mógł pilotować swoją sprawę załatwianą elektronicznie u siebie w domu. System spowoduje to, iż po odpowiednim oczywiście zalogowaniu się do systemu Będzie on miał pełny podgląd na sprawę, którą prowadzi dany urzędnik w urzędzie w gminie Klucze.
Cały projekt opiewał na ponad milion czterysta tysięcy złotych. W jego ramach wyremontowano serwerownię i wybudowano wiatę na agregat prądotwórczy. Na wypadek spadku napięcia urządzenia są wyposażone dodatkowo w U P S. W urzędzie rozmieszczono pięć kilometrów kabli. Wymieniono też wszystkie komputery, które miały więcej niż cztery lata. Zmodernizowana została cała infrastruktura teleinformatyczna. System pozwala na automatyczne archiwizowanie danych. Bezpieczeństwo ma gwarantować system śledzący cały ruch w sieci. Jak wyjaśniał Krzysztof Gumula z firmy Unizeto Technologies, która tworzyła system, urzędową siecią można przesyłać nie tylko dane z komputerów. Jest ona także przystosowana do przesyłu obrazu z monitoringu, sygnału telewizyjnego, satelitarnego i radiowego.
Jedną z najważniejszych rzeczy, jakie podczas realizacji tego projektu chcemy również wdrożyć, jest utworzenie wolnej strefy dostępu do internetu, tak zwanej usługi hotspot, która działać będzie i w urzędzie gminy Klucze, jak również przed samym urzędem. Planujemy jeszcze w miesiącu lipcu zamontować specjalne ławeczki i specjalne oznaczenia, gdzie można będzie usiąść, otworzyć laptopa i bez żadnych opłat skorzystać z takiej sieci.
Iwona Krzystanek, Przegląd Olkuski Live.